No to troszeczkę wolniej. O. I podejdź do lądu, ten.
Do lądowania?
Lądowanie. Ładnie, nie? No ładnie, powoli, nie? O, i tak powolutku redukuj obroty. Tak schodź, nie zaciągaj sterem na razie nic. I redukuj ładnie obroty. I ci powiem, kiedy sterem delikatnie, nie? Jeszcze mniej obrotów. O, dobrze, idziesz dobrze. I teraz ster do góry delikatnie. Oj, troszeczkę za duża prędkość była. O, dobrze. A, trawa.